Kochani, witam Was serdecznie. Zapraszam na horoskop dla Wodnika na listopad. Zaczniemy sobie od badania energii, a potem zobaczymy, co tam przyjdzie dla Wodnika w listopadzie. Okay. Karty już wcześniej przygotowałam, przesunę sobie tutaj myszkę. Karty już wcześniej przygotowałam, ale przetasuję je sobie jeszcze teraz i zobaczymy, co tam dla Wodnika w listopadzie się szykuje. Energia wejściowa siódemki buław. Trochę nerwowo na razie widzę, ale zobaczymy, co tam dalej będzie dla Wodnika. Na razie dobrze widzę. Energia główna, bo to będzie najważniejsza. Paź kielichów. Fajna energia. Fajna energia. Okay. Dobra, dwie panie mi się w czytaniu pokazały. Trzy nawet. <laughs> Trzy nawet panie mi się tutaj pokazały. Pod spodem mamy wisielca. Dobra. Ale sobie jeszcze do tej królowej. Nie lubię kończyć rozkładu, bo mamy królową jako zakończenie. Królowa mieczy jako zakończenie. Nie lubię kończyć rozkładu osobami, kartami wskazującymi na osobę. Dobra. A z kielichów, dobra. Dużo energii kielichowej jest. Zaraz Wam pokażę, bo już pierwszą kartę pokazywałam. To jest siódemka buław, energia kielichowa, ósemka kielichów i królowa kielichów. Królowa jest tutaj. I paź kielichów. I dociągnęłam sobie do tej królowej kielichów tutaj. As kielichów. Dobra, jeszcze weźmiemy sobie tą wyrocznię sam w środku, sobie ją położę i zobaczymy, <clears throat> co tutaj postaram się głośniej mówić. Ja z głośnikiem tutaj, z mikrofonem nie mam problemów. Czasami za cicho mówię, wiem. Czasami za cicho mówię. Dobra, patrzymy, co tutaj. Sacred Wisdom. Karta z okładki. Karta z okładki kart. Czerpanie tak jakby wiedzy z wewnątrz, słuchanie tego głosu wewnętrznego. Tutaj przyjść może do Was jakaś informacja z wyższego ja. Tutaj może przyjść jakaś ważna wiadomość dla Was, a to też jest doszkalanie się, to też jest pójście na przykład na jakiś kurs. To też jest zbieranie jakichś informacji.
Tak to widzę. Douczanie się. Dopełnianie własnej wiedzy. O, tego mi zabrakło. No ale sowa tutaj to jest ta mądrość duchowa. Ta wiedza z wewnątrz to jest dobra. Ok, mamy tą siódemkę buław. No to zacznijmy od tego. To jest energia wejściowa. Czy tutaj może być troszeczkę nerwowo? Tutaj może być troszeczkę niepokój jakiś. Możecie być w takiej sytuacji, że ktoś was będzie atakował, będziecie musieli się bronić, będą jakieś tam przepychanki. Możecie argumentować na siłę za bardzo czasami. Może być też tak, że samotnie będziecie pokonywać problemy, ale też bronić swojej pozycji możecie. Dobra, to jest energia wyjściowa i tak myślę, że to nie zaważy za mocno na cały miesiąc, ponieważ mamy pazia kielichów. To jest już łagodniejsza taka energia. To jest już energia wrażliwości, energia związana z uczuciami, dzielenie się z uczuciami z kimś lub ktoś się z wami, ktoś do was przyjdzie z jakimś uczuciem tutaj. Tak też to widzę. Tutaj już będzie bardziej skupienie się na tej wrażliwszej stronie i to też są młode energie, czyli na coś, co może się zaczynać w waszym życiu. Paź kielichów mówi o tym, że jest dobry na zaczynanie, dobry na początki, czyli coś tam może się dla was otworzyć, jakaś droga dla wodnika w listopadzie. Dobra, patrzymy. Trzy kobiety mi się pojawiły, czyli nie będę tego czytała, że przy mężczyznach będą trzy kobiety. Nie, nie widzę tego tak. Bardziej to widzę tak, że wy możecie się mierzyć z takimi energiami. Albo też takie kobiety mogą być przy was. To nie chodzi tutaj o relacje miłosne, nie. Nie powiedziałabym. Wy możecie być w takich po prostu energiach tutaj. Dobra, zobaczymy też jako na takie zdarzenie, na wydarzenie. To popatrzymy, jak to nam wygląda. Ok, dobra, mamy ósemkę kielichów. Ósemka kielichów, no to są te emocje, to są te takie za duże emocje. To są jakieś tam schematy, które gdzieś tam nas blokują. Jakieś stare wzorce też mogą być, od których wy powinniście już odejść, bo to jest karta odchodzenia też od czegoś, czy odwracania się do kogoś plecami i wy mówicie, no cześć, idę sobie. To ma być u was przeszkodą, blokadą, to co was zablokuje, czyli może być też tak, że to ktoś od was odejdzie, na przykład ta kobieta, bo ona jest tutaj też jako przeszkodą.
Tak to widzę, ale to nie tylko tak musi być. Tu ktoś może od Was odejść lub Wy powinniście od starych schematów odejść lub od kogoś, a tego nie robicie. Jednak najbardziej mi tu pasuje te emocje w Was, że może być za dużo tych emocji i to Was będzie blokowało. Królowa Pentakli w negatywie, czyli jakaś kobieta w Waszym towarzystwie może Wam przeszkadzać w tym miesiącu. Na przykład Was atakować, na przykład wstawiać Was w jakiejś trudnej sytuacji. Tak może być. A może być też tak, że to Wy będziecie w takiej energetyce, czyli skupieni za bardzo na sobie i skupieni za bardzo na sprawach materialnych, na sprawach bytowych. Gdzie jednak tutaj wskazówka, by pójść gdzieś tam w te wyższe ja. Tutaj. Rozwijać to, rozwijać tą część duchową, bo też tak ta karta może tutaj dla Was znaczyć. Co tu jeszcze mam? Pod spodem był ten wisielec. Wisielec to jest postrzeganie pewnych rzeczy z innej perspektywy, ale wisielec to też jest medytacja. I poprzez medytację Wy możecie dojrzeć jakąś osobę, sytuację lub sprawę, z którą się gdzieś tam mierzycie, z całkowicie innej perspektywy i możecie dostać tą informację właśnie tutaj, tą informację tutaj, tą wiedzę możecie, która gdzieś jest tam przy Was, ta odpowiedź jest przy Was. O, tak bym powiedziała. Jeżeli szukacie na coś odpowiedzi, to Wy macie ją w sobie. Królowa Pentakli, ona ma te odpowiedzi w sobie, a będzie wam to przeszkadzało, czyli tak jakbyście tego nie słuchali. O, tak to widzę też, ale to też może być to, co wcześniej Wam powiedziałam. Więc tutaj jest taka rada, by spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy, pomedytować sobie, wejrzeć w tą wewnętrzną wiedzę. Dobra, w pozytywie mamy Rydwana i Królową Kielichów, czyli jeżeli to będą emocje, to opanujecie te emocje. Tak to widzę, bo ona będzie Was wspierała, ta Królowa Kielichów. To również może być jakaś osoba, kobieta w tej postaci, ale opanowanie emocji tak, jak najbardziej tutaj może być, ale to też wejście w stronę uczuciową, taką dobrą, czyli tu mogła być ten nerwowość, niepokój, a później jest ta łagodność. Tutaj jest też łagodność, wrażliwość, zajęcie się tą stroną miłosną swojego życia lub po prostu Wy sami tak jakby w sobie odkryjecie to. To nie musi w ogóle rezonować z tym, co jest na zewnątrz, bo wy nie musicie być w ogóle w żadnym związku. Aczkolwiek może być nowy związek, bo jest paź kielichów, czyli może być jakaś nowa relacja. Nie musi być. Mamy tą królową kielichów, to może być jakaś też bliska osoba, która wam w jakiś sposób doradzi. Tutaj też jest, ona symbolizuje osobę wróżki, czyli wy możecie albo sami sobie gdzieś tam na przykład stawiać karty, czy mieć jakieś wizje tutaj, albo korzystać z tego i to wam w jakiś sposób pomoże. Dobra. Miłość też może być, bo jest as kielichów. Na samym końcu to jest zakochanie się, ale to też jest zakochanie się w sobie. Odkrycie pełni uczuć w sobie. To może być również nowa relacja, ale to też mogą być jakieś nowe możliwości. Coś ruszy u Was się do przodu. Mamy rydwana. Wcześniej karta była wisielca, czyli coś wisiało, coś się nie ruszało, był zastój. Teraz, jeżeli spojrzycie to na pewną jakąś sytuację z innej perspektywy, możliwe, że tutaj potrzeba tego wyciszenia, to wasze życie lub sytuacja, lub relacja ruszy do przodu. To też jest karta sukcesu, podróży, wyjazdu, zmiany miejsca zamieszkania, więc jak najbardziej tutaj, jeżeli ktoś ma takie plany, to wam wyjdzie. Paź kielichów też mówi o ciąży, zwłaszcza z królowymi tutaj, one są płodne. Więc tak to widzę, że może być też ciąża dla tych, którzy tam gdzieś planują, chcą, to jak najbardziej. To jest dobry miesiąc na ciążę. Mamy jeszcze tą królową mieczy na samym końcu. Przy niej jest ten as kielichów, czyli może być też spotkanie kobiety na przykład w takiej energetyce trochę zimnej. Takiej, to może też symbolizować Was, że Wy, tak jak powiedziałam, opanujecie te emocje i będziecie się zmieniać troszeczkę energetycznie, że w pewnym momencie możecie odpuścić tą uczuciową stronę i przejść na taki tryb zdroworozsądkowy, podejście analityczne do życia. Ona jest sprytna. Też w taki dobry, pozytywny sposób. Inteligentna jest Królowa Mieczy tutaj. Ona realizuje swoje cele. Czasami po trupach. Tak jest. To już w negatywie. Czasami jest zimna, wyrachowana. Też może być.
A bardziej kieruje się rozumem, aniżeli sercem tutaj, ale w pracy na przykład, na pracę tutaj, na realizację siebie Królowa Mieczy jest dobrą kartą na przykład. Czyli może być też tak, że faktycznie przy Was tutaj, jeżeli się wyciszycie, opanujecie te emocje, to otworzą się jakieś nowe drogi. Ta karta na przykład też na relacje mówi to, jeżeli miałabym to czytać właśnie na relacje, to może mówić o tym, że pomimo tych przeszkód, jakie gdzieś tam mieliście, idziecie dalej do przodu. Bo nie czytając osobowo, to tak bym mogła powiedzieć, że tutaj dla tych trudniejszych relacji, które gdzieś tam na przykład mogły się ze sobą kłócić, to przyjdzie zaangażowanie, coś się ruszy do przodu i jest to, że nie martw się. I tak na razie będziecie razem, tak to widzę. Dla wodnika na listopad. Tutaj. Zobaczymy, co tutaj jeszcze z wyroczni nam się pokaże dla wodnika na listopad. Dla wodnika na listopad. Czyli przynależność do kogoś, czyli poczucie bliskości z kimś. Ale też przynależność do grupy ludzi. To też rodzina, to też takie domostwo, ciepło w rodzinie. O. Ale możecie odnaleźć się po prostu. To też takie jest odnalezienie się w jakimś miejscu. Wśród ludzi oczywiście, bo tutaj chodzi o to, żeby wśród ludzi się gdzieś tam odnaleźć. Okay. Co tutaj dla wodniczka przyjdzie? Co ja tutaj widzę? Będziecie obserwować. Obserwować. Czyli będzie to analityczne myślenie, co wam mówiłam. Będzie też sprzątanie tego, co tam gdzieś wam nie trybi. Będzie wymiatanie tego, co tam wam nie służy. Rola obserwatora to jest taka rola, gdzie wy jakby stoicie z boku bez oceniania. O to właśnie tutaj chodzi. To bez oceniania, tylko patrzenia na daną sytuację lub na daną osobę. Wtedy widzicie, jaki jest prawdziwy obraz tego. Tak może być. Mamy jakieś zdarzenie karmiczne. Popatrzcie, jest karta karmy. Czyli może coś się wydarzyć takiego, że was wybije z rytmu dnia, miesiąca, tygodnia. Po prostu coś nieoczekiwanego może przyjść, albo po prostu będzie jakieś zranienie, jakiś smuteczek.
Lub to, co gdzieś tam sobie wcześniej zasialiście negatywnego, teraz się u Was pojawi. Okej, dobra, mamy to zdarzenie karmiczne i jest tak jakby odbicie z kursu, wyciszenie się. Popatrzcie, jest wyciszenie się, jest balans, równowaga, harmonia. To też jest bycie fair w stosunku do innych. Możliwe, że ktoś Wam pokaże, że jest uczciwy wobec Was. Jest też karta sowy, tutaj na samym, nie karta sowy, tylko postać sowy u góry. Tutaj jest sowa, która mówi o tej wewnętrznej mądrości. Czerpcie, czerpcie z niego. Prawo przyczyny i skutku, to co Wam powiedziałam. Coś tam sobie wcześniej musieliście zasiać i to teraz w jakiś sposób mogło się pojawić. Ale to też jest z kartą Yang. Wiecie co? To mówi o tym, że zacznijcie kreować pozytywnie. Wyjdźcie już z tego, co tam, z tej negatywnej karmy. Po co wam to? Teraz wy kreujcie pozytywnie takie życie, jakie chcecie, tylko najpierw trzeba tą wewnętrzną równowagę odnaleźć i gdzieś te emocje wyciszyć i projektować, kreować fajne rzeczy. Energia Yang to jest męska energia. W samym czytaniu jest dużo energii żeńskiej i to chyba tego wam potrzeba, tej energii męskiej dla wodnika na miesiąc, na listopad. Królowa mieczy, wodnik. To jest karta wodnika. Królowa mieczy. Dobra. Patrzymy, co tutaj dalej. Yang mamy i co po tym yang? Tak, kreowanie, popatrzcie, kreujcie, wy będziecie kreować. Wy będziecie kreować, będziecie działać, by do was przyszło co? To będzie na przyszłość. Czyli ta skrzynia skarbów to mogą być pieniądze, ale też taka obfitość życia, obfitość miłości. Pod spodem mamy yin, czyli równoważcie te dwie energie w sobie, energię męską, żeńską. Dążcie do harmonii wewnętrznej, to jest ważne, bardzo ważne. Wtedy wy, to wasze kreowanie przyjdzie, to co zapragniecie, będzie przychodziło szybko. To nie będzie nic takiego odwlekanego. Wiadomo, są te okresy takie pustynne, gdzie w życiu, gdzie pomimo tego kreowania, pomimo wyciszenia, nic się nie pojawia, bo są takie okresy w życiu, ale tym też się nie przejmować. Tutaj chodzi o to, by W pewnych momentach, bo te karty też mówią, działać wtedy, kiedy trzeba, a wtedy, kiedy trzeba mniej działać, odpuścić sobie troszeczkę, bo to jest łagodniejsza taka energia, to wtedy też trzeba w to wejść, czyli poddać się temu, co ma przyjść. Stąd są te dwie energie i to trzeba równoważyć ze sobą. Na razie wy potrzebujecie najbardziej tego yanga, czyli energii męskiej i energii działania, kreowania i to będziecie w listopadzie robić. Dobra, patrzymy, co tutaj z następnej wyroczni mi się pokaże dla wodnika. Dla wodnika. Co tutaj mi się pokaże? Karta Księżyca, czyli czytania z siebie, to jest karta intuicji, kierowania się wewnętrznym głosem. Wishing, wypowiadanie życzeń, czyli to jest te kreowanie, to jest projektowanie już na przyszłość, by przyszła ta obfitość życia, by przyszło spełnienie dla Was. Dobra, patrzymy jeszcze tutaj. Bądźcie szczerzy, tylko musicie być ze sobą szczerzy, czego naprawdę, naprawdę chcecie w życiu i w miłości. Zobaczcie, kochani. Mamy love i hope, nadzieja na miłość. Co Wam mówiłam, może przyjść dla wodnika miłość. W tym miesiącu to może być coś nowego, albo w jakiejś relacji się poprawi. Nadzieja na miłość. Coś fajnego tutaj w miłości może przyjść. Tak. I wiadomość. Ta wiadomość już też nam się powtórzyła. Przyjdzie wiadomość dla Was. To będzie ważne dla Was. Wiadomość, tylko medytujcie, wyciszajcie się i ona przyjdzie. Od Waszego wyższego ja. Czas zabawy, czas cieszenia się, czas radości. Co tu mogę więcej dopowiedzieć? Wyciągniemy radę dla wodnika, bo energie i same wydarzenia jako czytanie dla wodnika jest bardzo pozytywne, czyli wy tutaj mocno kreujecie na miłość, na uczucie. Dobra. White Witch. Pasuje, pasuje. Be the light, bądź światłem. Jest znowu sowa. Znowu tutaj jest sowa. Czyli czerpanie informacji z siebie. To jest ta wewnętrzna wiedza. Każdy ją ma. Niektórzy to bardziej rozwinięte mają, niektórzy mniej. Czasem możecie mieć tak, że nigdy z czymś się wcześniej gdzieś tam nie spotkaliście, a wiecie, jak to zrobić. Albo znacie odpowiedź na pytanie, na które na przykład wcześniej nie słyszeliście o tym. To jest ta wewnętrzna wiedza.
To po pierwsze, ale to jest też White Witch mówi o tym, że byście oddalili się właśnie od tego i od tego wydarzenia karmicznego, co tam powiedziałam wam. Od tego niepokoju, od tej walki jakiejś, od dramatów wszelkich. Czyli jeżeli ktoś was nawet atakuje, to bądźcie światłem. Nie wdawajcie się w żadne konflikty, w żadne spory i w niczyje też dramaty. Nawet jeżeli to nie będzie dotyczyło was, ktoś was będzie chciał w tam swój konflikt wciągnąć, to też to omijajcie. Pokażcie innym, że jesteście poza tym. Czyli bądź światłem pomimo zewnętrznych okoliczności i wyciszajcie te emocje. Wodniki, bo to wam ułatwi życie. Pozdrawiam was. Pa, pa.